Dzień dobry. Dzisiaj mam wenę twórczą do nagrywania. Już kolejny film nagrywam. Wszystko to w ramach treningu. Odkrywam te niedostępne dla mnie rejony informatyki i tak dalej. <laughs> Ćwiczyłem dzisiaj przez godzinę czasu, a okazało się, że to był banalny błąd z mojej strony. No ale do rzeczy. Aha, tu miałem przełączyć, a nie, jest strona przełączona, wszystko jest dobrze. No więc tak. Mam tu pozycję, w której są takie ruchy kandydaty. To są cztery bierki, którymi mogę zagrać. Oczywiście ja korzystam z, z Stockfisha, z programu szachowego i on mówi, te cztery posunięcia są dobre. A więc no pięć właściwie, bo tu jest też taki, tu można zagrać tym pionkiem tak lub tak. Można zagrać skoczkiem, można zagrać hetmanem i można zbić. Teraz pytanie jest takie, które, który z tych ruchów wybrać, wybrać, które z tych bierek, czterech bierek wybrać i dlaczego? Jak, jak dokonywać w ogóle takiej, takiego wyboru? Zainspirowało mnie to, zainspirował mnie film Dawida Czerwa, który, w którym on nie tłumaczy, jak, tego, jak się dokonuje takich wyborów. Po prostu on ma duże doświadczenie i tylko do tego swojego doświadczenia sobie sięga i ma ten wybór według jego no, mniemania najlepszy. No ale jak dokonywać takich wyborów? Jak się tego nauczyć? No dobrze, to wobec tego rozważmy sobie No od hetmana zacznijmy. Jeżeli hetman przyjdzie na pole B trzy, to będzie spoglądał na pionka B siedem. Pionek B siedem jest pod opieką gońca. Nie boi się hetmana. Ale jeżeli hetman będzie na niego spoglądał, to goniec nie będzie mógł, będzie ograniczony, będzie musiał pilnować tego, tego pionka. To jest jeden element dla hetmana. Drugim elementem jest to, że hetman z tego pola, z tego pola będzie wspierał tego pionka, a pośrednio będzie atakował tego pionka. Czyli wzmocnimy swój wpływ na pole D pięć. Takie będą zalety ruchu hetmanem na B trzy. I teraz te dwa takie podstawowe aspekty tego, tego ruchu. To, to, że on patrzy na tego pionka, jest mało istotny. To, że, że bardziej atakuje tego pionka, też chyba nie jest zbyt istotne teraz. Może gdzieś tam w przyszłości. No więc ten ruch ma tam jakieś swoje wady i zalety, zostawmy. A co daje taki ruch tym pionkiem? No, odbiera pole dla hetmana. Hetman tu już nie przybędzie. A tu stoi nasz smutny pionek. Także może być atak na tego smutnego pionka, będziemy musieli go bronić, przesunąć do przodu lub ktoś się nim zaopiekuje, gdyby ten hetman chciał nas tutaj zaatakować. Więc ten ruch ma swoje y, zalety, tak? A jakie zalety ma ruch A cztery? No, wzmacnia nasz wpływ na pole B pięć. I teraz na polu B pięć, w tej chwili na pole B pięć patrzy ten pionek i nasz pionek, więc mamy równy wpływ. A jeżeli mamy równy wpływ, to na takie pole przeciwnik może wysłać swoją bierkę. No równy wpływ. A nie, my tu mamy jeszcze pośrednio. My mamy przewagę na tym polu, więc raczej, raczej nie, nie wyślę tego pionka tu przeciwnik, bo my mamy tu bezpośredni wpływ i pośredni. Pośredni Ma ten goniec. No ale może nastąpić taki jakiś ruch pionkiem i wzmocnią swój nacisk, więc ten ruch A cztery jest ruchem profilaktycznym, który przewiduje, że będzie bitwa o pole B pięć. Co my tam jeszcze mieliśmy? A skoczek. Co by było, gdyby skoczek nasz tu zagrał? I dlaczego on tu by zagrał? No na pewno wzmacnia D pięć. Wzmacnia B pięć. Te dwa pola wzmacnia. No może ewentualnie jeszcze tu grać. Może wzmacnia ten punkt. Czyli ten skoczek ma tutaj dużo y, takich no, zalet. Więc jeżeli wybieramy ruch kandydat, to patrzymy na ilość tych zalet. I teraz według programu oczywiście najlepszym ruchem jest ruch tym pionkiem. Należy zbić. Ja w tej pozycji nie wybrałem najlepszego ruchu. Wybrałem ruch skoczkiem, czyli jeden z najlepszych, ale nie najlepszy. Nie zbiłem tego pionka, ponieważ obawiałem się, że ten odbije. Jak ja tego zbiję, to tamten odbije. Nie zauważyłem, że ten pionek ma obowiązki. On pilnuje tego pionka. Jakby tutaj ja zbijam, a ten odbił, to mam od razu nagrodę za dobrą grę. Będę mógł zbić tego pionka. I grając w szachy trzeba to błyskawicznie widzieć. Czy jestem w stanie to wszystko przemyśleć? Raczej nie. Dlatego dobrze jest znać swój debiut i zapamiętać tą pozycję, że w tej pozycji najlepsze jest bicie, bicie tu na D pięć. Bicie pionka na D pięć. To jest najlepsze, najlepszy ruch z tych wielu ruchów kandydatów. Tu jeszcze inne są dobre ruchy. Na przykład wieżą wzmocnić wpływ na pole E cztery i tak dalej, i tak dalej.
Ale myślę, że trzeba analizować pozycje, które ustawiamy. Wychodząc z debiutu, ustawiamy jakąś pozycję, więc ją analizujemy i następnym już w następnej grze będę pamiętał, że trzeba C D łupnąć. Tak myślę. Znaczy jestem przekonany, że tak trzeba robić. Dziękuję za uwagę.